Hey, debout là-dedans. C'est l'heure de la pitance. T'as de la chance, tu sais. Les pillards comme toi, on les crève sur place sans discuter. Mais moi j'ai l'œil pour ces breloques de nobles. Heureusement pour toi, j'ai plus le goût de l'or que le goût du sang, Lady de Rune.
Où est mon frère?
Hey, il va bien. Mieux vous vous portez, plus gros c'est la rançon. D'ailleurs, j'y suis peut-être allé un peu fort.
La rançon? Qui l'a payée?
Tu verras bien. T'es plus chez toi, gamine, alors sois sage, c'est compris?
Sale chien.
Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku z gry A Plague Tale Innocence.
Vous êtes qui? Moi, c'est Millie. L'autre, c'est Arthur. Tout ça, c'est votre faute. Où est mon frère?
Zapraszam do oglądania.
Pas loin. Baisse la voix, tu veux? C'est chiant, pris ma fronde. T'en as pas besoin.
Okej, nie mamy wyposażenia, ale widzę, że mamy nowego sojusznika.
Y a un garde.
Jak mam odwrócić ich uwagę?
Arthur va le faire bouger. Quoi? Comment? Il va faire diversion. Il attend notre signal. Regarde si tu vois quelque chose qui pourrait nous aider.
A, tak to działa. Dobra.
La charrette. Très bonne idée. Tiens-toi prête. Prête à quoi? À me coller au train. Alors, c'est ton frère? Ouais.
Okej, czyli oni są rodzeństwem. Wyglądają jak dwójka złodziei, ale mogą mieć umiejętności, które nam się przydadzą. Ciekawe, jak długo będą nam towarzyszyć.
C'est sûr. Mais les rats qu'on j'aurais pourtant juré.
Hugo est seul avec ces criminels. Ils lui feront rien, tu comprends pas.
O, można ich okraść z itemków.
S'il a peur. Patiente.
Spoko, skorzystam. Widzę, że tutaj jest dużo rzeczy, które mi się potencjalnie przydadzą. Może się znowu uda ulepszyć procę.
Mais d'où ils sortent ces foutus rats? C'est une ruse des Valois ou quoi?
On doit se frayer un chemin.
Non. Les rats ont décimé des villages valois. On rapporte des milliers de morts par morsure ou contagion.
Okej, gdzie teraz?
Un fléau divin.
Le brasero, c'est du métal.
Et c'est que le début.
Non, on va être bloqué.
Il n'y a pas de place pour une guerre là-dedans.
A, czyli mogę wybrać źle. Spoko, że przynajmniej od razu nie ginę.
Un tonneau avec les lances. Bien vu. Tiens-toi prête.
No dobra, ale tutaj coś jeszcze się świeciło i ja bym to chciała zdążyć zebrać.
On y va.
Mam to. Teraz szybciutko, szybciutko, szybciutko.
Fais gaffe aux bouteilles.
O nie, to się nie może udać.
Rien du tout.
O, może, może, może? O, ja cię, udało się. Tamtych panów nie chcemy spotkać.
Fais attention.
Quelle plaie d'attendre entre deux batailles. Et les deux là avec leur arc qui la ferme jamais.
O, alkohol.
Ils sont...
O, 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 o! Uf, udało się.
Reste baissé. D'accord.
Co teraz? Mam po prostu iść przez tą trawę? Nie. Chyba muszę po prostu poczekać.
On y va.
Dobra. Miałam szczęście, że akurat chciał zebrać jedną strzałę. Albo sprawdzę, jak mu poszło, bo w sumie tak też mogło być.
Fais attention.
Jejku, dużo jest tych panów.
C'était une sacrée putain de victoire, je vous le dis.
Okej. I tak, żeby sobie nie odciąć drogi ucieczki w takim układzie.
Va faire un tour là dehors et tu verras que la Guyenne appartient à des putains de rats.
Chyba w tamtą stronę.
On les repousse avec des torches, tes rats.
Le pic. Là. Non. On va devoir passer par là.
Okej, czyli tędy mam przejść, to w takim razie garnek.
La marmite. Ouais, t'as l'œil, dis donc.
Tu délires complètement.
Fajny mają sygnał, bo ciężko odróżnić go od ptactwa. Oby pan od kilofa tutaj nie wszczął jakiegoś alarmu.
Quel genre de prisonnier?
Sznurek. Nie mogę sznurka.
Les enfants de Valois.
Smutno.
Du chevalier Robert de Rune.
Ale chociaż mam saletrę.
C'est fait d'armes du temps où il guerroyait son
Z ciekawości mogę coś zrobić?
service du roi Philippe.
Nie mogę. No trudno.
Les enfants est étrange en effet.
Co teraz?
Il est temps de questionner la sœur.
Teraz, teraz, teraz.
Doit être réveillée.
Oh non, t'inquiète. C'était couru d'avance.
Okej. Żeby tylko zdążyć. O, mamy kufer. A jak mamy kufer, to super.
Voyons voir. Ça.
Nie, nie mogę go otworzyć.
Pas mal du tout. Qu'est-ce que tu fais? C'est pas le moment. Je rentabilise mon sauvetage.
Przecież sama też wszystko zbierasz.
Voilà ce que je fais. Et ce coffre alors?
Otwórzmy ten kufer.
J'ai vu. De la poudre. Sans doute du matériel alchimique. Aucun intérêt. Moi, ça m'intéresse. Je peux l'ouvrir. Dis-moi.
Jasne, że chcę.
Je veux bien, s'il te plaît.
Tylko też chciałabym odzyskać swoje itemki. W końcu to była proca od ojca.
Voilà. Amuse-toi. Bien joué. Allez, j'arrive.
O, jak pięknie. Siarka i saletra. Ale nie mogę niczego kraftować, bo nie mam kamyczków.
Silence. Mélie, pas par là, ils sont trop nombreux.
Damy radę. Ona chyba wie, co robi, pod warunkiem, że nie trącę żadnej butelki. O.
Ah, on va manquer de pain et de vin.
Dam radę? O, ja ci udało się. I tu jest jeszcze alkohol. Jak milutko. Teraz nie trącić... O.
Ah, chaque victoire, c'est pareil.
Trącić niczego.
La moitié des réserves part en fumée.
I zebrać tamtą szmatkę i nie wiem, tam jest ta dziewczyna, dobra. Bym ją zgubiła.
Oh, mais t'es folle. Ben quoi? C'est passé, non? De justesse.
Poszło super. Nie narzekaj, Amicia. Mogło być gorzej. I to dużo gorzej.
Piller un village.
O, czy tu jest coś dla mnie?
C'est mon frère.
Ale nie podniosę.
Viens te chercher. D'ici peu, tu seras loin d'ici.
Et Amicia, où elle est?
Ta sœur? On va la garder avec nous, pas vrai les gars?
O, słyszę braciszka. O, przydałaby się proca, żeby go stamtąd zrzucić, bo widzę to kółeczko takie, w które się strzela.
Chose rare, ces temps-ci.
Bo chociaż był kamień, to bym po prostu rzuciła.
Hein? Quoi, la fille? Mais allez, parle! La fille s'est échappée! Sa cage est ouverte! Tout le monde la cherche! Merde! Dispersez-vous! Surveillez les portes!
Tylko żeby nikt nie poszedł w moją stronę.
Une cage s'ouvre pas comme ça! Peut-être un coup des Valois!
Profitons-en.
Teraz, ale w którą stronę? Aha, mam po prostu tą klatkę otworzyć. No dobra.
Les tentes! Fouillez-moi ces tentes!
Czy mi się uda tak, żeby nie zwrócić na siebie niczyjej uwagi? Teoretycznie teraz jestem kryta.
Hugo, je suis là.
Amicia?
Ça va? Tu n'as rien?
Non, s'il te plaît, fais-moi sortir.
Faut descendre cette cage. Ça va aller, Hugo. Dis-moi, ma fronde, il l'avait quand ils t'ont enfermé?
Oui, ils l'ont mise dans le coffre, là-bas.
D'accord.
Na kufrze. O, dobra, to blisko. Ej, ale przestań się na niego gapić, bo się nie mogę rozejrzeć. O, jest warsztacik, super. Jest super.
À toi, Mélie.
Putain, mais c'est pas vrai! C'est pas vrai!
Otwórz mi to, proszę. I będziemy mogli zgarnąć sprzęt.
Enfin, maintenant, Hugo, je dois décrocher sa cage.
Dobra, mamy swoje rzeczy. Teraz możemy wziąć nie swoje kamienie. Nie, nie możemy. Tam mamy jeszcze siarkę chyba. O.
Chut, tout va bien.
O, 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 o.
Plus là. Je dois pouvoir libérer Hugo avec ma fronde.
Mogę coś zrobić? Są linki. O, to się przyda. I kurczę, większa torba z amunicją też by się przydała. Dwóch rzeczy raczej nie zrobię. Dobra, niech będzie to.
Pas mal. Pas mal du tout.
Na ten moment jest spoko. Dorobimy sobie tego. I tego pana sobie już nie dorobimy. Ale możemy podnieść kamyczki. Zjemy tak na wszelki wypadek. Będziemy rzucać. B!
Heureusement qu'ils sont occupés.
Jestem tu, tylko musimy tutaj koleżanka otworzyć.
Mélie, la serrure.
Ils ont dit que quelqu'un va m'emmener.
Tout va bien, Hugo. On va partir d'ici.
W sumie jak otworzyła zamek, to mogła już otworzyć klatkę, ale niech będzie.
Amicia, oh, ils ont dit que j'allais partir, que je te reverrai plus.
C'est faux, tu vois. Je suis là.
On reste ensemble, hein?
Bien sûr.
Dobra, musimy iść, bo coś czuję, że nam się czas kurczy.
Et on va partir avec Mélie. Elle est là pour nous aider.
C'est la voleuse.
Et elle est désolée de nous avoir dénoncé tout à l'heure. Hein, Mélie?
Ouais, je suis une vilaine fille. C'est bon, on peut se tirer.
Prends ma main, Hugo. Allez, on y va.
D'accord.
Il y a une sortie vers le fond du camp.
Dobra, lecimy.
Si tu sais te servir de cette fronde, vaut mieux que tu...
Tylko może sobie kucnijmy. Okej, tam się coś błyszczy, to pójdę najpierw w tamtą stronę, a potem będę kombinować, jak się stąd wydostać. Chyba tutaj nie muszę kucać, bo jest względnie bezpiecznie, ale przezorny, zawsze ubezpieczony, jak to mówią. Tutaj sobie na wszelki wypadek... Aha, nie mam miejsca w ekwipunku. Myślałam, że mogę mieć więcej niż jedno. I że mnie tylko składniki ograniczają, ale w takim układzie będę musiała po prostu nie dać się złapać. Tutaj tych panów jest dość sporo, więc chyba będę musiała pójść w inną stronę. Bo kamieni mam 10, to w sumie nie potrzebuję. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Pan tu przyjdzie. Chyba nie. Może za tymi namiotami jakoś przejść? Kurczę, naprawdę nie mam pomysłu. Spróbuję pójść tą główną arterią, zobaczyć, jak to wyjdzie. Tylko muszę poczekać, aż ten pan sobie stąd pójdzie. Dobra, to jest ten moment. I o, tutaj ktoś chodzi.
No kurde.
T'es sûre de ce que tu fais?
Oui, je suis sûre. J'en ai assez de fuir.
No niestety, nie byłam w stanie zrobić tego inaczej. Inaczej sama bym przypłaciła życiem.
Quoi? Allons voir ça.
Allez.
Kurczę, no, jeszcze zawróciłam. O, ale przynajmniej tutaj są jakieś rzeczy. Się wyjaśniło, w którą stronę miałam iść. Bo tutaj był jakiś sprzęt do odwracania uwagi. Wyprodukujmy sobie nowy ten usypiacz, czy cokolwiek to jest. Zbierzmy siarkę, której wcześniej nie dało się zebrać. To jest chyba ten, którego wtedy uśpiłam. Okej, może sobie pójdzie, może zrezygnuje z szukania nas. Na razie widać, że jest mocno zaalarmowany. Nie podoba mi się to ani trochę. Nie wiem, w którą stronę on tak to chodzi. O, ale chyba tędy dałoby się przejść. Bo raczej nie liczę na to, że się dostanę do warsztatu. O, o.
Ouais. Ah.
Vous en voulez encore?
No, przykro mi.
J'en ai encore.
Chyba eliminowanie ich po kolei jest tutaj jedyną opcją.
Aucune trace. Peut-être qu'elle est toujours près des cages.
Aha, tu przeszłaś sobie naokoło. Ja tu sobie dozbieram kamienie.
À toi, Mélie. Ouais.
Proszę, otwórz mi to. Zobaczmy, zobaczmy. Może coś ciekawego. Alkohol, skóra. Zawsze to coś. Więcej kamieni. O, o.
Laissez-nous en paix!
C'était... Ouah! Tu veux gagner la guerre à toi toute seule ou quoi?
W sumie wygranie tej wojny na własną rękę byłoby bardzo ciekawym doświadczeniem. Pokonać całą armię za pomocą procy. To by było coś. Zobaczmy, co z niego wypadło. Saletra.
Dobra, będzie najłatwiej. Tego się chyba jednak dało jako tako minąć, ale skoro jest dużo kamieni, to zamierzam z tego skorzystać. Myślę, że w tym przypadku gra asekuracyjna, żeby Hugo nie było smutno, jednak może się nie sprawdzić. Za dużo jest tych wszystkich rycerzy. Okej, dobra, jest lina. Lina mi się przyda. Poproszę linę. Więc panu i tak nie zbiorę. Więcej siarki. Dodatkowe kamienie. Jest super. O, ktoś mnie zobaczył. Na szczęście mnie nie szuka. Okej, mamy znajdźkę.
La déclaration de guerre des Anglais aux Français. Édouard III revendique la couronne de France. Moi, quand je veux un truc, je déclare pas, je le prends. Oui, mais toi, t'es une voleuse. Lui, c'est un roi. Quelle différence?
Zobaczmy, może jeszcze coś tutaj znajdziemy. O. Będę szybsza. Ha, kamień szybszy od strzały. Dobra, mamy więcej kamieni. Sobie uzupełnimy zapasy. Mamy saletrę. Myślę, jeszcze chcę dostać po itemki z tego łucznika. I fajnie byłoby jeszcze to zbierać tam te kamyki, co tam leżały. Są tu jacyś dodatkowi strażnicy? Czy tutaj już koniec? Chyba koniec. A z niego chyba nic nie wypadło. A, i tak nie mogę podnieść skałek. Dobra, ale warto było sprawdzić. I chyba wyjście będziemy mieć tutaj, tylko nie mam pojęcia na ten moment, jak przez to wyjść. O, się samo otworzy. Spoko. O. O, o.
Co, będziemy uciekać?
Je paye une rançon pour les enfants de Rune, et je dois les capturer moi-même.
Nie można nas przecież złapać.
Ces Plantagenets sont vraiment des incompétents.
C'est lui qui a tué mes parents. Il va nous massacrer.
Mélie! Fuyez!
O, super, dzięki. To daje jakąś nadzieję. Wiejemy.
Garde devant! Élimine-les, Amicia!
Dobrze, że wybrałam linki, a nie dodatkową amunicję, bo jednak trzeba działać szybko.
Mais qu'est-ce que vous avez fait? Viens! C'est fait! Ils veulent Hugo, on a une sortie.
Tylko żeby mi teraz kamieni nie brakło.
Ramène-toi! Ne ralentis pas, Hugo! Suis Mélie!
Tędy nie ucieknę. Kamienie. Po drabinie. Szybko, szybko, szybko. Leć, Hugo.
Il essaie pas nous prendre.
Vite, Amicia!
Pan mnie goni. I jeszcze nie zebrałam sobie itemków z tamtego człowieka.
Ils vont entrer. On n'a pas beaucoup de temps.
Wchodzą, którędy ja mam iść?
Par là, vite!
Tędy nie wyjdę.
C'est pas vrai, c'est fermé.
Jak? Jak? Aha, dobra, otwierasz. Dobra, kamienie, ale więcej kamieni na ten moment nie potrzebuję. O. Strzelaj. Niego też.
C'est bon, on y va.
Zbieraj je. I lecimy. I szybciutko na dół, szybciutko.
La trappe, là, ça ressemble à notre sortie.
Lecimy.
Il y a une chaîne, Mélie!
Dobra. Łańcuch. Aha, łańcuch jest zamknięty. To nie moja działka w tym momencie.
Allez, allez.
Macie coś? Macie coś? Macie coś? Macie.
Ils ont ouvert la porte.
Szybciej, szybciej!
Allez-y, je m'en occupe.
Il n'y a pas de place pour vous là-dehors.
Là, fermez-la! Laissez-nous tranquilles! Amicia, ramène-toi!
Dobra, szybko lecimy, <laughs> lecimy! O-o. Ile trupów. Nie daj się trafić.
Amicia!
Hugo, nie wracaj teraz. Dam sobie radę.
Arthur! Arthur! Allez, vite! Allez, allez!